A my teraz wieczorową porą jedziemy do Angeliki, Łukasza i Oliwki i tam na Mikołaja.
Ksiądz po kolędzie idzie.
Się przelękła.
O, ho, ho! Kogo ja tu witam i goszczę? O, widzę przyjaciela diabełka. Cześć diabełku. I widzę aniołka. Cześć aniołku.
Jaki cringe.
Tak?
No to wyciągaj prezenty.
Tamten nie dostanie nic, także możecie rozdawać.
Ten pierwszy. Daj, daj Mikołajowi, daj.
A. O. Mikołaj sobie gdzieś laskę odłoży.
Nie płacz się Dawidek, nie płacz.
Poczekaj, poczekaj. Jeszcze nie, ja ci powiem kiedy.
O, nie płacz. Nie, nie, nie.
Chodź tu, stań przy mnie.
Nie ma co płaczeć.
Tu, tu stań.
Prezenty zaraz będą.
Tak.
Ona się boi chyba tego Mikołaja, tego Mikołaja.
Tu bliżej chodź, tu.
Fucking Santa.
Dla Patryka. Mamy Patryka?
O, tu jest, dla siebie wyciągnąłem.
Diad...
Idzie z nimi. A druga, idzie z
O,
I to nic samochodzie.
nimi.
diabełek, proszę.
Jest, jest Patryk, tak, na pewno.
Chodź, dziękuję. No.
A co powiesz Mikołajowi?
A Boże, Patryk tam jest, a ja mówię, ten, da, bo
Go to hell.
Ale musisz jeszcze resztę paczek wyciągać.
pomyliłam.
Zaraz będą.
A podasz mi resztę?
Go to hell.
No to odłóż sobie.
Tutaj jest Mikołaj z
Odłożymy.
Rózgę od, rózgę odłożyć.
aniołkiem i z diabełkiem, który właśnie jako pierwszy dostał prezent.
Patryk, zrób amen. Zrób amen.
Szczerze, się uciekam.
Diabeł nie zrobi amen, no skąd to?
Mikołajowi.
Dlaczego?
Proszę.
O, dla Oliwii.
O, Oliwia, prezent dla
Chodź, aniołku.
Chodź, Niusia, chodź.
ciebie.
Chodź.
Chodź.
Chodź dziadkiem, chodź. Chodź. Chodź.
Pies też przyszedł.
Oliwia się boi.
Nie bój się. Chodź, pan Mikołaj daje prezent, popatrz.
Proszę.
Ja patrz jaka torba.
Tak.
Patrz ile misiów jest, zobacz.
Bez przebrania też jest płacz.
Tamten miałby było.
Patrz ile misiów.
Jeden pies.
No daj, daj.
Widać, że coś jest nie tak.
Ojej, jej.
Ten Mikołaj to chyba
Nie płacz.
Uspokój się, dobra.
nie święty jest.
Idziemy, idziemy, chodź Niunia.
Przynajmniej będzie wiedziała, że
No, wszyscy w domu się boją ciebie.
Wyciągaj prezent. No, wyciągaj tu.
Proszę.
Za dużo traci ksiądz.
Podawaj. Daj Mikołajowi, daj.
O, zestaw strażaka sama.
Mhm. Dla kogo to?
Oho. Oliwia, zapraszam cię po raz kolejny.
Niuniu, idziemy Oliwia, chodź.
Oliwia, prezent!
Do Mikołaj podejdzie.
Brawo! Jeszcze jeden prezent. Brawo dla Oliwii!
Idź po jeszcze jeden prezent.
Proszę.
No idź odbierz.
Brawo!
No nie bój się, no idź weź.
Weź prezent. Ale widzę, że ona się boi tego Mikołaja.
No i bez przebrania też jest płacz, jeden pies.
Oliwka. Dobra.
Boisz się
No jak to,
Dzięki,
Mikołaja?
przy, jak to przyszedł ten ksiądz przebrany to jest.
Niusia, dzięki. Niuniuś.
A to już za chwilę będziemy rozpakowywać.
O, tu ma prezentem.
Musisz wszystkie prezenty podać. No, podaj.
O, oho.
Stary, niobolały.
O.
Ale.
Może panie Mikołaju kielicha się napije.
A to nie wiem, nie wiem.
To trzeba podać.
Proponujesz, kolego? Dla Patryka.
Whiskacza.
Sanami pojedziesz ty.
O, gdzie Patryk jest? Prezent dla ciebie.
To siadaj tu na kolanko. Tak łatwo drugiego nie dostaniesz.
No. O.
Umiesz liczyć?
Nie.
Do ilu?
Zaśpiewamy piosenkę dla Mikołaja teraz, tak? Uwaga, my śpiewamy piosenkę.
Nie bój się, nie bój się, dobrze, nie bój się, nie bój się, nie bój się.
Trzy, cztery. Mikołaj, Mikołaj jedzie samochodem, bo gdzieś zgubił saneczki w tę mroźną
Macie głęboko w dół. Lusi, kto to jest?
Ale nie, nie siedź na tym, nie.
pogodę. Hu, hu, ha, la, la, la.
Kto to jest, Lusi?
Co to za Mikołaj?
Kto to jest?
A ty miałeś śpiewać, a nie ja.
Kto to jest?
Proszę, Patryk.
Niuniuś,
No.
Lusiu, kto to jest?
Niunia.
Dziękujemy.
Kisko.
O.
Tu sobie
Juści.
Kisko.
połóż i teraz podaj ten prezent Mikołajowi.
Ju.
No podaj.
Dobra, siadaj.
Nie, to jest Oliwka.
Oliwia. Oliwia!
Oliwia.
Do trzech razy sztuka.
O, fajnie wyszło.
Oliwia!
O,
Idź po prezent.
Oliwia!
Oliwia, Oliwia, chodź
Oliwia!
No idź po trzeci.
Niusia.
Oliwia!
Chodź.
Oliwia! A pójdziesz z ciocią?
Chodź z dziadkiem, chodź. Chodź.
Z mamą? Z dziadziem.
Chodź.
Najlepszy.
No, czyli dziadek idzie.
Najlepszy ten anioł z Mikołajem.
Proszę.
A zdjęcie sobie zrobisz, Oliwia? Siądziesz na kolanka tu?
No way.
Może z dziadziem usiądź.
No,
Dziadzia. Z
Dziadkiem
dziadka, dziadka nie
dziadkiem sobie usiądź. A
zrobimy tak,
uniesie Mikołaj.
jak? O, na
tu.
Tak.
kolankach.
Zdjęcie zrobimy, nie?
No.
Nie.
Nie chcę.
Nie.
Proszę, a weźmiesz prezent?
Chodź Lusi.
Już nie w tym roku. Dziecko się nie da oszukać.
Nie bój.
Oliwia chyba w Totka wygrała.
Oliwia! Oliwia!
No idź znowu po prezent.
Oliwia! Oliwia!
Już nie ma szans. Za piątym razem nie pójdzie.
Teraz mama idzie z nią.
Mama usiądź.
Mama musi usiąść na kolanka.
Ty panie, ale kto ci pozwolił?
O.
Ach.
A co on wziął?
Diabełek, chodź, usiądź! Diabełek, chodź tu.
To tatusiowi daj.
Chodź.
Jesteś u mnie na rękach, u mnie. Patrz, wujek robi zdjęcie, popatrz.
Ty, patrz, piórko, patrz, piórko leci, Niunia, popatrz, piórko.
Chodź, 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 chodź. Tu stań koło Oliwii, żeby się nie bała, bo Oliwka się boi. Daj rączkę Patrysiowi. Uwaga, cheese!
Dla Dawidka.
Nie dla ciebie. Dla Dawidka.
Mamy Dawidka?
O, jest w końcu dla
Dawidek, idziesz?
Dziadek idź, Boże, a tu się
Dawidka.
Idziesz?
nie...
Dawidek, pójdziesz tam?
Idzie, bo nie uniesie.
Czekaj chwilę.
Dobra.
Ja nie chcę znać, czy sam pójdę.
No, chodź po prezent, chodź
No way.
No już, już.
Dawidek, chodź.
Oho, ho.
Dobra.
Chodź.
Już pielucha idź.
Brawo, Dawidek, brawo.
No idź.
Tak.
Brawo, brawo.
Chodź.
No idź.
Dla Dawidka.
Dla Dawidka jeszcze prezent jeden.
Mama odbierze.
Oho, ho.
No.
Adrian, idź z Dawidkiem, idź.
No idź ty raz z nim, nie?
Dawidek, prezent dla ciebie,
No, zdjęcie ci zrobię,
Ja nie, ty nie, no nie.
tu.
idzie.
No, matka kieckę taką założyła.
Proszę. Trzeba było jeszcze czapkę
Dobrze.
Już się cię dzielę zaraz kaczy łeb, to mówię ci.
O! Dla Oliwii.
Oliwia!
Oliwia prezent do Mikołaja. Szybko.
Jest?
O, brawo. A usiądziesz na mikro tutaj, tutaj na...
No.
Mi dajesz, mi dajesz.
Jedynka daje, nie.
Nie, nie zasnął.
Mi dajesz, mi dajesz.
Poczekaj, pojedynczo, jeszcze nie odebrane są.
Nie, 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 nie ma takiej opcji.
Pojedynczo. No, Mikołaj.
Jest, a ty czego szukasz? Idziesz na pole?
Dla Sebastiana.
O, o
No tak.
Ała!
Sebastian.
Na kolanko.
Na kolanko i paseczek.
Nie, nie, nie.
Nie, nie ma.
No idź się baw z Dawidkiem, idź.
Dla laseczki.
Dla Angeliki.
Ja, ja, ja nie wiem, czy to tam w ogóle powinno być.
Diabełek.
Łukasz. Angelika może nam coś zaśpiewa? Laskotek na płotek i mruga, tak?
Nie no.
Daj mi, o, nie po prezentach.
Jak to się otwiera?
Dla Ireny i Adriana.
Szkoda, że puste.
Dobra, to ja idę z Dawidkiem.
Nie wiem, czy ja mogę. O, tak.
Patryk, Ale ciężki.
No takie z samego rana, jak będzie koparkę ja kopię. O, Odlatuję do okna i...
Dla Dawidka.
Dla Dawidka. Poczekaj, ale przyszedł Dawidek, jeszcze nie odebrał prezentu. Połóż sobie na bok. Chodź do mnie.
Idź, Adrianku, idź.
Aniołek.
Lampkę wypinam.
Obudziłeś się.
O, dla Basi i Ryszarda.
O, matka, idź!
No, to ja dopiero
Ja nie idę. Mąż.
Idź, idź, idź.
Nie, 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 ja mogę iść sama.
No, nie ma prezentu.
Normalnie,
Ktoś
Ja
ja, ja cię
ktoś idzie, no.
Nie, nie, nie.
zaprowadzę.
Może dla ciebie to jest.
O!
Dla Patryka.
A może jakaś kasa, gdzie, to czy może
Dla
Patryk!
to czy może
ciebie, tak.
Patryk, prezent dla ciebie.
jakaś kasa?
Prezent.
Bardzo dziękuję.
A co Patryk potrafi? Skoczysz do góry? To skacz.
Wysoko.
O, raz.
Raz, brawo!
Jeszcze dwa razy. Dwa.
Mikołaja
I trzy. Super, proszę.
Pięknie.
Dobra, no, połóż sobie tu.
Tak?
I jeszcze jeden, jeszcze jeden, no. No, podaj Mikołajowi, dla kogo to jest. No, dla kogo to prezent?
To się wyłącza.
Mhm.
Dla Patryka.
Dla Patryka. Gdzie Patryk jest? Tu? No to proszę odebrać prezent.
A ostatni prezent?
Ostatni.
Moje pieski, moje.
A, to nie tak łatwo będzie.
No głaskam pieska, moje.
Torbę, torbę Mikołaja.
Skaczesz?
No masz pieska.
No, dobra.
Jakie zadanie wymyślimy?
Na, skaczemy.
Łapnij Mikołaja góry.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
O, tak.
Tak?
Pociąg.
Dziękujemy.
Olka, ja będziemy skakać do góry, ja!
Połóż sobie. Zaraz będziemy rozpakowywać.
Za dwie kule.
Teraz zapraszamy wszystkich do zdjęcia grupowego.
Za dwie kule.
To żegnam ten dom. W przyszłym roku znów was odwiedzę.
Łaby nie!
Rózgi poprzynoszę.
Go to
No właśnie,
To będzie lepsze.
Go to se.
brakło ci tych bluzek, co?
Go to se.
Brakło, brakło.
Go to se.
Poprzednicy po prostu dostali więcej.
Renifery się ucieszą.
Tu, tu, zobacz, tu, tu zobacz, tu, Dawidek, tu, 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 połóż, tu połóż, tak.
Dobra, chodź aniołku. To żegnamy.
Mamy to otworzyć, tak?
Pa, pa.
Ahoj z tobą!
Pa, pa!
Na razie.
Pa, pa!
Pa,
Pa, dziękujemy!
Tak, teletubisie pogląda.
Pa, pa! Pa, pa!
Do usłyszenia.
Pa, pa!
Pa, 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 pa.
Mechanik Lego!
Pa Mikołaju, pa.
Bierz go teraz, Lego!
Lego chodzi.
Lego teraz. Będziecie kartony oglądać?
Tutaj Patryczek już otwiera
Co
No, no to...
swoje prezenty.
Pokaż, co dostałeś.
Pusty.
Auto dostałeś, zobacz, jakie fajne.
No?
Oj, oj, oj.
To są
No, widzisz?
Jakie terenowe.
podpinki się robi takie. Opa.
Ho, ho, ho.
Trzeba wyodkręcać. Maciuś, mechanik.
No. I jeszcze jeden masz prezent do otwarcia.
A to gdzie wsadzić?
W żopę.
A to nie, dobra.
Ale dostałeś fajne prezenty.
W żopę.
Wujek Sebastian zabiera.
Hmm? Ale masz zestaw narzędziowy, no proszę.
Do środki. O, zaraz się do worka wypieprzyć. Do...
A nie musisz tak urywać po, po kawałku.
Zaraz wywalę wszystko.
Proszę, ale masz świetny. No.
Ale jedzie autko. Ho, ho, ho.
Aleś naśmiecił tu.
Ale Dawidkowi jedzie autko.
Zobacz, jakie fajne.
No wiemy, wiemy kto będzie sprzątał.